Tak trzeba dobry moment wyczuć, że, że on odchodzi. Dobra, myślę, że on tu nie przyjdzie.
Tak, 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 dokładnie, masz rację. To co, wychodzimy? Pamiętasz drogę powrotną?
Wychodzimy.
Dobra.
Nie pamiętam.
Kurde, no nie! Nie nadaje się! Nie. Absurd. Są wygodne. To powiem wam, że normalnie mogę piec. Podają i jest super. Super są. Ja nigdy pięć złotych nie wygrałem w zdrapkach. O, oglądał ktoś, yy, oglądał ktoś, yy, oglądał ktoś, yy, aha. <laughs> dwanaście lat podsumował tą rozmaśloną żabą. Czy oglądał, yy, aha. Hej! Dzień dobry. Czy oglądał ktoś? Yy, będą, spokojnie, nie przejmuj się.
Mhm.
O matko, to mój cień.
Jezu.
Kurde! No ja pierdykam, nie, no nie, no nie, to jest jakiś chory, no! Czego? Ja pierdykam, nie, no, nie, dobra, koniec, nie? Przecież to jest absurd! Absurd, trzy razy już to widziałam! Trzy razy! I dalej się, ja nie mogę, aż mnie zabolało. In forest. <laughs> O! Dobra, przepraszam, kurde. No i wracam. Potrzebuję, uwaga. Będę potrzebowała waszej pomocy. Na streamie. Musimy rozwalić Bartka. Ale blask. O! Widać kolor mojego oka, widać?